W auli Collegium Polonicum w Słubicach po raz kolejny odbył się Gminny Przegląd Teatrzyków Przedszkolnych. Temat tegorocznej edycji brzmi W świecie witamin.
W tym roku przypada trzynasty już przegląd teatrzyków przedszkolnych. Ze względu na to, że wszystkie przedszkola są y, przedszkolami promującymi zdrowie, w tym roku obrałyśmy temat W świecie witamin. Y, Musimy mówić o tym, że zdrowe odżywianie i aktywność fizyczna są bardzo ważne i że należy je promować i naszą rolą i misją nauczycieli jest właśnie nauka tych ważnych rzeczy. Dlatego też dziś jesteśmy, wszystkie cztery miejskie przedszkola, przedszkole numer jeden, dwa, trzy i cztery przygotowały piękne przedstawienia. Są to pantomimy, więc będziemy zwracali uwagę na wygląd dzieci, na scenerię oraz dobraną muzykę. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy dobrze się bawili i wszyscy wyciągniemy właściwe wnioski i będziemy zdrowo się odżywiać, a przede wszystkim praktykować aktywność fizyczną, bo też o to nam chodzi.
Piękne barwne stroje oddające bardzo realistycznie treść granych na scenie bajek, do tego każdy występ w znakomicie dobranej scenografii, a nade wszystko świetna aktorska gra przedszkolaków sprawiają, że z roku na rok poziom gminnego przeglądu teatrzyków przedszkolnych mocno szybuje w górę. Brawo!